Cześć, witaj na kanale SmartTech Synergy. Dzisiaj mamy naprawdę ekscytujący temat. Nowy model od OpenAI G P T cztery o. Jestem pewien, że słyszałeś już o poprzednich modelach G P T, ale dzisiaj przyjrzymy się, co przynosi ta wersja i jak możesz na niej skorzystać. G P T cztery o to nowe dzieło OpenAI, które wyróżnia się nie tylko lepszą zdolnością do generowania tekstu, ale także nowymi funkcjami. Co więcej, nowy model jest dostępny zarówno w wersji płatnej, jak i darmowej, co otwiera przed nami nowe, fascynujące możliwości. G P T cztery o to model o zbliżonej inteligencji do znanego już płatnym subskrybentom G P T cztery. Ma on jednak kilka dodatkowych, bardzo interesujących funkcji. Po pierwsze, jest dostępny także za darmo. Wystarczy się zarejestrować, na przykład za pomocą konta Google i już można z niego korzystać. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. Wpisujemy w adres przeglądarki chat G P T kropka com, następnie klikamy Sign Up, wybieramy Continue with Google, wpisujemy nasz adres e-mail, a następnie hasło. Jeśli mamy włączoną weryfikację dwuetapową, należy potwierdzić również na telefonie. Następnie klikamy dalej. Musimy też wpisać naszą datę urodzenia i zgodzić się na warunki. I już mamy dostęp do czata G P T w wersji cztery o. Dostaniemy tutaj także notyfikację o dostępności G P T cztery o. Co daje nam G P T cztery o w porównaniu do już wcześniej dostępnego czata trzy i pół? Przede wszystkim jest to o wiele lepsze rozumienie języka, wyższa inteligencja i bardziej precyzyjne odpowiedzi. Jak wspomniałem, jest pod tym kątem na podobnym poziomie co płatny G P T cztery. Razem z udostępnieniem cztery o w darmowej wersji weszła jeszcze jedna zmiana. Można teraz załączać pliki. Zobacz. Napisałem czatowi, żeby przeanalizował opinię produktu zawarte w pliku P D F. Załączam mu teraz ten plik i oto wynik. Oczywiście wersja bezpłatna ma ograniczenia, na przykład bardzo nieduży limit danych. Już po krótkiej konwersacji dostaniemy komunikat o tym, że nasz limit się wyczerpał. Kolejny raz z czata cztery o będziemy mogli skorzystać następnego dnia. W wersji darmowej nie możemy także korzystać z DALL-E, czyli generować obrazów.
Aby korzystać z nowej wersji bez tych ograniczeń, należy wykupić subskrypcję. Jest to około osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Możemy to zrobić, klikając w to miejsce. G P T cztery o ma także inne bardzo interesujące funkcje, które, jak podkreślam, nie są jeszcze dostępne nawet w wersji płatnej. Zostały jednak zaprezentowane na licznych filmach, które, co tu dużo mówić, robią piorunujące wrażenie. Sam zobacz.
I want to introduce you to somebody.
Well, hello there, cutie. What's your name, little fluff ball?
This is Bowser.
Well, hello, Bowser. Aren't you just the most adorable little thing?
Hey, so I'm on stage right now. I'm doing a live demo, and frankly, I'm feeling a little bit nervous. Can you help me calm my nerves a little bit?
Oh, you're doing a live demo right now? That's awesome. Just take a deep breath. And remember, you're the expert here.
I like that suggestion. Let me try a couple deep breaths. Can you give me feedback on my breaths? Okay, here I go.
Whoa, slow. Mark, you're not a vacuum cleaner.
So my friend um, Barrett here, he's been having trouble sleeping lately. And uh, I want you to tell him a bedtime story about robots and love.
Oh, a bedtime story about robots and love? I got you covered. Gather round, Barrett. Once upon a time, in a world not too different from ours, there was a robot named Byte. Always explore.
I like the way you started this story, but I want a little bit more emotion in your voice, a little bit more drama.
Got it. Let's add some drama. Once upon a time, in a world not too different from ours, there was a robot named Byte.
No, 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 ChatGPT. I really want maximal emotion, like maximal expressiveness, much more than you were doing before.
Understood. Let's amplify the drama. Once upon a time, in a world not too different from ours, there was a robot named Byte. Byte was
Actually, can you do this in a robotic voice now?
initiating dramatic robotic voice.
Okay, so here's me. So what kind of emotions do you think I'm feeling?
Hmm, it seems like I'm looking at a picture of a wooden surface.
Oh, you know what? That was the thing I sent you before.
Um, what?
Don't worry, I'm not actually a table. Um, okay, so, so take, a, take another look.
Ah, uh, that makes more sense. Ah, there we go. It looks like you're feeling pretty happy and <laughs> cheerful, with a big smile and maybe even a touch of excitement. Whatever's going on, it seems like you're in a great mood. Care to share the source of those good vibes?
Yeah, no, uh, the reason I'm in a really good mood is because we were doing a presentation showcasing how useful and amazing you are.
Oh, stop it. You're making me blush.
Nie jest jeszcze znana dokładna data udostępnienia tych funkcji, ale zapowiedziano, że powinno się to stać w ciągu kilku tygodni. Ja osobiście nie mogę się już doczekać. A ty? Co myślisz o nowych możliwościach cztery o? Napisz w komentarzu. Chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata A I? Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Cześć!